Dobra, lecimy. Włączyłeś już?
Ja mam ready.
Okej. Bo wczoraj tak w sumie z palcem w dupie praktycznie my zrobili też pierwsze miejsce. <laughs>
No.
A rzek się nie spodziewał, ci powiem szczerze.
Jakby pusty.
Ale mi gra ścięła.
Kampili w domkach. Twórcy powinni usunąć te bronie na lobby. To jest bez sensu. Ludzie się strzelają, dźwięki się nakładają, zacina, laguje. To wszystko nie, nie jest potrzebne.
No.
Każdy jeden serwer, który oni posiadają, by został odciążony, tak? To jest jednak minuta nawalanki, że wszyscy, wszyscy strzelają.
Ludzie ze strzałami w głowie i tak dalej. Gramy na jakim serwerze?
Azjatyckim.
Okej.
No niestety lecimy nad naszą ulubioną bazą, więc chyba nie będziemy tu skakać.
No, chyba nie. No to Kaj, Kaj lecimy. Jakieś miasteczko?
No chyba Myltę, co?
O, będzie wyjebało w pizdu.
Na Myltę chodź.
<laughs>
Szybko skaczemy.
Lecimy e, na obrzeża, czy bardziej do środka miasta? Do centrum.
Yy, wiesz co? Ja polecę w stronę elektrowni, chodź też. Ja zaznaczę to.
Okej.
Tutaj. Bo tam już na miasteczko też widziałem, że paru się kierowało, to będziemy mieli tutaj spokój. A ostatnio jak tam wylądowałem, trzy westy były le- levelu trzeciego, stary.
No wiesz, to jest taka losowość, że
Ale jak takie rzeczy się tam losują, to znaczy, że no jest dobrze w tym miejscu. Kogo nie mamy tutaj. Po lewo też są jakieś domki, więc w sprawdzeniu hangarów można tam... Po...
trzeba Chinoli tam rozwalić i oszukać.
Przechytrzyć.
Trzeba ich wykończyć bardziej niż fabryka Apple'a.
Hmm. A podobno w Dolinie Krzemowej jest dużo tych, e, jak oni się nazywają? Z Indii.
Hindusów?
No. Ja polecam do tego czegoś, nie wiem, co to jest. Oby, oby. Gówno na dole.
Powiem, że zadziwiająco dużo przedmiotów mam teraz.
Kurwa, no ale plecaka ci nie dali, to... O, jest, jest.
No, a plecaka nie mam. Jest plecak, o, uratowany.
No, jo akurat. <laughs> Gorzej z tobą.
No ja też mam.
O, dobra. Słyszę auto? Ja, auto jedzie, Mike. Na E. Zatrzymuję się. Teraz pytanie, mnie widzieli czy nie? Mike. Do ciebie jadą, do ciebie jadą.
Ja.
Zatrzymali się gdzieś tam, nie wiem, czy mnie widzieli. Spróbuję ich zajść z boku. Do ciebie lecą, lecą. Widzisz ich?
Jeden przeleciał. Chodź tu do mnie.
Ale to co? Nie ma ich w pobliżu.
Nie mam shotguna, kurde.
Ale to co? Nie ma ich tu. Mogę biec?
Są, są. W budynku są.
Trzeba ich rozwalić. Pierwsze kile.
Chcą tu wychodzić.
Bo tu nie ma wyjścia z tego tu, nie? Tu są po prostu drzwiczki i koniec.
Pilnuj przodu, bo on tam będzie wychodził.
Ale w dwóch jest w budynku, tak? Słyszysz?
Ja jednego tylko widziałem, jak wyskoczył z auta.
Włącz auto se na broni.
Tam bursta.
A. O, wyskocz z okna.
Dobij go, dobij go.
Mo hełm trójka, bier. Ale od razu wiesz.
Plecak trójka. A nie, ty hełmu rozbiłeś, stary.
No.
<laughs> To, to dupa.
Dobra, to będzie chyba wszystko zlutowane, nie?
A gdzie jest drugi? Czy był jeden tylko?
Jeden.
Ale nie, on się przewrócił i się go dobić, czyli drugi musi być gdzieś.
No tak, ale jeden tylko przyjechał tu tym samochodem.
Na pewno?
Ja przy...
Drugi.
A jedzie tu. Ja przyjechał.
Kto strzelił? Ty?
Ja. Chodź ten drugi budynek zlutujemy.
I co? Zabity?
On... Nie, uciekł, uciekł.
Słyszę go dalej. Wraca się.
No, uciekł, uciekł, uciekł.
Spierdolił, dobra. Eee, czekaj, strefa jak strefa. Już zaczyna nas gonić. Mm, <laughs> Co tu brać? A ty zlutowałeś gnoja całego.
Wiesz co, on tam nic ciekawego nie miał. Kulki może zebrać, pestki. Tyle.
Słyszę, coś tam krąży.
To ja mogę biegać obok.
Skar, skar, ale po co mi skar? Jakiś zoom by się przydał.
Backpack trójeczka tutaj jest.
Skar, srar. Eee, o, west dwójka. Proszę bardzo.
Plecak trójka jest w tym budynku, który jest na dole.
Dobra, biora. Przydałyby się pestki do kałacha. O, jest.
Mam trzydzieści, albo i więcej mam.
Nie, nie ma. Supresor pistol.
Mam sto dwadzieścia ich.
No to tam się podzielisz. Teraz u góry siedzisz?
Ja?
Dobra, trzeba...
Chcesz lunetę, czwóreczkę?
<laughs> No, oczywiście. Weź ten. E, idziemy dalej. Trzeba iść do strefy. Nie ma co...
Chodź się podzielimy sprzętem, póki...
Nie, w stref... do strefy najpierw. Czekaj, jeszcze zobaczę, no tu. Gówno. Lecimy.
A jak u ciebie z środkami medycznymi?
Jedna Viagra, trzy energole i apteczka. Pięć bandaży.
A może w tych budynkach zrobimy se ten wymiany?
Zastanawiam się, wiesz, tylko czy ktoś już tam
No, ja patrzę, ale nie widzę ani.
panuje.
O, otwarte. Chyba że tu. W tym miejscu.
Tu koło drzewa ostatnio. Taki krater, że peski wyrzuciłem tobie. Kołpik leży. pięć pięć sześć wezmę, jakby co. Naboje do shotguna, bo nie mam. W ogóle nie mam.
Kurde, trzeba było gadać, to bro. Nie mam. Ale mam e, pistolet z tłumikiem. Gdzie jest strefa?
Chcielibyśmy gdzieś tutaj pojechać.
O, nawet spoko.
Znaleźć samochód.
No, są.
Jest samochód.
Nawet dwa.
Jesteś blisko? Chodź, chodź już, chodź.
No, może z boku, nie?
Oj, oj.
Od wschodu. Liczymy na to, że w... strefa będzie u nas. Trzeba się okopać i...
Chyba jest w porządku.
Napierdalają, nie?
Drugi domek, ty tam pierwszy sprawdź.
W sumie czego ja szukam, nawet nie wiem.
Ja na pewno kasku szukam.
No w sumie mogłem gościowi walić w ciało wtedy, no ale chciałem go szybko zabić, więc szły pestki w łeb.
O, naboje do shotguna też.
No mam do ciebie coś.
To zamykaj drzwi, wiesz, jakby ktoś tutaj krążył, to...
Spoko. O, strefa jest od nas kawałeczek.
Ciężko jest, bo strzały padły. Strony stary, gdzie ja bym chciał. Ta strefa nas goni. Żeby tak długo nie czekali na tą strefę, by już wyszli.
Na którym był skrót klawiszowy, żeby postać ci ciągle biegła?
Ich widzę, jest w domku tym małym na S. Dobra, po, pobiegli. Cze- Zajdziemy ich w plecy. Przełączam na singla.
Okej, ja też. Ale... O, strefa.
No.
Dojebała mnie.
Będą w tym domku tam.
Ale pod nami?
Na, na wprost S.
Czekaj, energola wypiję. O, strzelamy? Nie, dobra, czekamy jeszcze.
Widzę go. No niech wyjdzie.
Dwóch jest?
Tylko jednego widziałem.
Kurde, nie widzę ich przez ta trawa.
Znowu. Zamknął drzwi.
Chyba nas widzieli. Albo i nie. Wyszli.
Mam obu. O nie. Ty. Wziąłeś jednego.
Ale ty zabiłeś drugiego, tak? Co?
Pięknie, panie. Strzelani.
Eee, skopy czwórki, moment, moment. Flash hider, kompensator. Na razie nie ma trójka.
Mam znowu trójeczka rozstrzelany.
Ciekawe, czy jakieś upgrade'y motu. Nie miał.
Bandażuję się.
W sumie mam bardzo dużo tego. Biorę energola i bandaże.
No i mam, znalazłem u niego patelnię, to już nie wiem jak.
Och, strefa jest już bardzo ciasno.
Święty się. Ty też chyba masz dwa kile, nie?
No.
O nie, rusza się strefa, trzeba energole. Painkillery biorę.
Biegnij, biegnij. Kurde, szybszy ode mnie, nie? O ja pierdolę. Będzie słabo. No boost item. O fuck. Ja był pewny, że ich podniósł, ale widocznie żeś mi musiał ukraść.
Energola jednego podniosłem.
No.
To się z tobą podzielę jakby co, bo
Spoko, dobra, na razie trzeba dobiec, potem będę myśleć.
biegniemy tam na, na spokojnie, bo jest krótko.
Ach, kolejna strefa jeszcze gorsza. O takiej polance.
O nie, stary, ja nie wiem, czy przeżyję. cztery sekundy, trzy sekundy, lecz się, lecz się, lecz się, sekunda. Jest. Uff. Mo- mocno pnie, stary, mocno. Chodź do mnie, rzucę ci energole. Leży.
Ile jeszcze mam tych bandaży? dziesięć, dobra.
Ładnie niech się ruszają. Podbiec tam pod ten. Są na wprost nas, nie?
Jeszcze dwa bandaże. Albo i trzy.
Bo widzę. Wiem ogień na...
Energol.
Zabity. Zabity.
Spoko. Dobra. Mam energola jeszcze jednego.
Na wprost nas są na S, stary.
Tyś mi dwa dał?
Ja.
Dobra. Włączam się do boju.
Chodź tędy, tędy, stary. Tam się strzelali ostro.
Auto widzę się dymi. Fajny ostrzał musiał być. Dobra, już są w strefie, już mogę odetchnąć z ulgą. Mam nadzieję, że nie zrobią pleców.
Eskę trzeba skanować i tyle, stary.
Podbiegniemy do, do, tej, do tej górki.
O, plecy, plecy. Chyba. Widzisz coś?
Ja na wprost. O, na N, na N, na wprost za drzewem.
Kierunek. No ja... O, kurwa jego mać. No chuj mnie strzeli normalnie.
Ja za szybko zabiję, nie wiem, jak to się stało, że wiesz, padłem i od razu dwa strzały. To wasz za drzewem.
Powiem tak. Gadałem jak o plecach, no i zrobili plecy. Zajebiście.
<laughs> No. Musieli biec w, poza strefą, nie?
Ach, chuj z nimi.